Pierwszy.
Daj, ja trochę wygrzebię tego.
Nie!
No czekaj.
Ty mama nie może.
Witam Was na naszym kanale. Mam na imię Oliwka, a obok mnie jest Amelka.
Cześć!
A za kamerą jest tata.
Cześć wam.
Zapraszam Was do zrobienia surówki z kapusty pekińskiej i marchewki. Zostańcie z nami na filmie. Jeżeli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapki w górę pod filmem. Pod filmem jest link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie składniki potrzebne do tego przepisu.
Potrzebujemy kapustę pekińską, marchewkę
Oraz pieprz, majonez i sól. I też sprzętu trochę. Zaczynamy od krojenia kapusty pekińskiej i ścierania marchewki. Ja będę kroić kapustę, a Amelka będzie ścierać marchewkę.
Daj mi.
Jezu, przewróciło się. Masz, Amelka. Bierz marchewkę.
No siemam ją. A którą?
Nie wiem. Tata, na której ścieramy?
To co jest ode mnie teraz?
Na którą ścieramy?
Okej. Okej.
Nie, to co było ode mnie, jak pokazał.
Okej.
Tej?
To.
Czyli na tej.
Małe się robią. Ja nie umiem. To ciężko. Skaczę teraz.
Jak ja pokroję, to ja pościeram, ale na razie ty, Amela, ścieraj.
Dobra, kombinujemy, jak ułatwić Amelce. Chodźcie.
Au. Ja zaraz wysypię.
Ta miska jest zepsuta. Zarytka.
Jak to co?
Mocniej.
Jak kroisz Oli nożem, to patrzysz się tu, a nie co robi mama.
Ja zielam marchewkę, a wy zróbcie surówkę z marchewki, kliknijcie tutaj kartę z przepisem. A jak mam pomysł.
Co ci się robi?
Ciska mi się.
Tata ma zetrzeć już do końca?
Tak.
Dobra.
Tata mi stał kawałeczek marchewki, a teraz rzucam tą dyski.
Amelka wybrała marchewkę, a wy zróbcie surówkę z kapusty pekińskiej. Kliknijcie tutaj kartę. Teraz ja posolę i popieprzę, a Amela wygrzebie majonez.
Psiepu, psiepu.
Ja ci, Amela, sugeruję tą łyżkę trzymać trochę dalej. Bo uwalisz rączkę. W majonezie.
Pieprz mi się wysypał z tej podkładki.
Jak to? Muszę odbierać pieprz.
Daj, ja trochę wygrzebię tego.
Nie!
No czekaj.
Ty, mama, nie możesz.
Teraz jeszcze dużo jest majonezu na ścianę. Dobra.
Dobra. Następną garść. Tam spadło.
Teraz, Mela, pozbierajmy ze stołu. Tylko nie pokazuj tego bardzo, nie.
Do słoika, paluszkami do słoika.
Teraz łyżka.
Teraz łyżkę do środka i mieszacie to w środku. I trzeba tym wygrzebać to wszystko.
Amela, ty nie mieszasz, tylko głaszczesz to. To trzeba tak do góry, żeby się wymieszało.
Ale tak w ogóle tu nie ma miejsca. Ślub się mi jeść ogórka, kliknij się tutaj kartę z zapisem.
To ci tata pokazuje łapki w górę, że dobrze zrobiłaś.
3, 4. Ej, Mela, nie pchaj tego.
Słoik trwa.
Ej! Nie w to.
Pichotka?
Słodki majonez.
Nie chcę się wgrzewać.
Ja też chcę spróbować.
No co ty? To Mela! Nie widzę.
Proszę. Mieszać.
Trochę mało majonezu. Majonez, majonez, majonez.
Od dołu musisz, Amela, od dołu miski i przegarniać. Tak łyżkę trzymasz. Tak. Bierzesz tu, po tym jedziesz i wtedy się przewróci. Obracasz miskę i się przewróci. Obracasz miskę i się obróci. Widzisz?
Obracajmy, obracaj.
Na.
Jesteś zmęczona?
Tak.
To oddaj Oliwce.
Dobra, ale pomóż mi trzymać tą miskę. Zróbcie surówkę z ogórków kiszonych.
Kliknij się tutaj kartę przepisem.
Muszę spróbować.
Amela też chyba chce.
Pycha. Znowu Jamela. Pycha, prawda?
Jeszcze może mama spróbuje, czy jest pycha i już nie będzie sałatki do obiadu. Gdzie kucharek sześć, to tam nie ma co jeść, jest powiedzenie, bo wszystko wyjedzą, zanim podadzą.
Nami.
Z czego?
Sałatka, surówka z selera.
Zróbcie surówkę z serala. Kliknijcie tutaj kartę.
Nie, Amela.
Przekładamy do salaterki. Ktoś musi trzymać salaterkę.
To jeszcze trzecia osoba potrzebna wam.
Tak.
Mówiłem, że powinniście mieć jeszcze brata do pomocy.
No albo trzecią siostrę.
Nie ma mowy. A nie chciałabyś mieć braciszka?
Nie wiem. Bosio przyszedł. Do nas przyszedł Bosio.
Do nas przyszedł Bosik i tutaj stoi obok mnie.
Bosio!
O, teraz na mnie się patrzy.
Bosio, Bosio, słodziutki.
Bosio, jesteś słodki.
Bosio, ty też jesteś głodny jak my?
To może skończycie ten przepis i będziemy jedli.
Dobra.
A jakiego to śmiech? A obok nas to jest Bosik.
A mięsko oddasz Bosikowi, tak?
Tak? Tak?
Kotlet zagrożony.
Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę. I napiszcie w komentarzach, czy mamy nagrać następny przepis. Skoro dotarliście do tego momentu, to zapraszam Was do zrobienia sałatki ziemniaczanej i sałatki z serkiem wiejskim. Kliknijcie subskrypcję, a tu znajdziecie nasz najnowszy film na Amelce. Pa!